Cześć, witam Was na kanale Warszawskiej Szkoły Barberingu. Dzisiaj pogadamy sobie o barberskim secie, ale najlepiej o barberskim secie opowie jeden z trenerów, który właśnie prowadzi ten kurs.
Siema, jestem Artur, jestem trenerem w Warszawskiej Szkole Barberingu i razem z chłopakami prowadzimy Barberski Set. Barberski Set, kurs dedykowany dla fryzjerów, którzy chcą nauczyć się barberskich technik, dla barberów, szczególnie po kursie od zera do barbera i dla wszystkich innych, którzy chcą nauczyć się nowych technik, cieniowania od zera, strzyżenia góry i wszystkich innych barberskich technik, brody, brzytwa. 5 dni szkolenia, każdy dzień szkolimy coś innego, jakieś nowe techniki, przynajmniej dwie nowe techniki, które można wystarczająco długo przepracować. Mamy 10 modeli na każdego kursanta, robimy każdego modela, włosy, broda, prawie każdy jest cieniowanie od zera, więc jest wystarczająca ilość modeli, żeby przećwiczyć sobie wszystkie techniki. Strzyżenie głowy na brzytwą, strzyżenie brody brzytwą, więc też golenie królewskie jest odpowiednia ilość godzin, żeby to wszystko przepraktykować. Kurs jest dla ludzi, którzy mają już jakieś umiejętności, potrafią trzymać nożyczki, potrafią trzymać maszynkę, posługiwać się nimi, a chcieliby poprawić swoje umiejętności barberskie, czyli nauczyć się różnych innych technik cieniowania od zera albo swobodnego posługiwania się nożyczkami i strzyżenia góry. Fajna, luźna atmosfera, staramy się indywidualnie podejść do wszystkich. Nie spinamy się za mocno, w pracy jest czas na pracę, po pracy możemy robić swobodnie różne rzeczy. Strefa Acapulco pozwala coś zjeść, czegoś się napić Miło spędzić czas, lepiej się poznając. Śmiało, wbijajcie na set, czekamy na Was. Każdy znajdzie tu miejsce dla siebie i będzie dobrze się czuł.
A co o szkoleniu myślą kursanci?
Cześć, właśnie ukończyłem kurs Barberski Set i serdecznie chciałem polecić każdemu fryzjerowi, każdemu początkującemu barberowi, bo jest niesamowita zabawa, niesamowita atmosfera i każdy z trenerów pokazał niesamowicie dużo i nauczyliśmy się tutaj wszystkiego.
Bardzo mi się podobało. Dużo nowych technik. No i co? Polecam wszystkim.
Szukasz miejsca, w którym chcesz zdobyć nowe kwalifikacje, poprawić swój poziom strzyżenia? Zapraszam do Warszawskiej Szkoły Barberingu. Tutaj poznasz najlepszych trenerów i najlepsze techniki, które sprawdzą się dla Ciebie na co dzień.
Pamiętajcie, że w opisie macie szczegółowe informacje dotyczące kursu. A na dziś to już wszystko. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał.